No witam serdecznie. Tak, kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Dzisiaj zabieramy się za montaż ogrzewania rur tunelów nadmuchu. Ponieważ to były nowe wstawione, po prostu do niczego nie pasują. Nic mi nie pasowało, już tutaj zacząłem tutaj robić. Bo tutaj miał ktoś przerabiane jakieś blaszki dospawane, tak nie może być. Już tutaj wyciąłem kawałek rury, tyle mniej więcej. Na skosie, żeby to poszło. Teraz muszę zrobić tak, jakoś to wziąć do tego, dogiąć to całkiem. To się zacznie powoli zgrywać. Czyli to trzeba teraz doklepać ładnie, ustawić, skręcić. I w ten czas już to zacząć spawać ładnie, obspawać dookoła. Druga rura jeszcze nie jest zaczęta, a tak samo nie pasuje. Choć ta strona i tak jest lepiej niż tamta, bo tutaj choć coś jest, tylko tu prosto rozrusznik idzie. Teraz jakby to miał tą puszkę założyć, która tu wchodzi, ona prosto w rozrusznik poszła. Także nie może być tak, że po prostu, że jakoś to było, to jakoś to jest druga strona akurat. To chyba będzie ta strona. O, i to centralnie w rozrusznik. No tak to nie może być, nie? Czyli tą będzie trzeba pewnie w drugą stronę jakoś puścić. No ale najpierw zaczniemy jeden, skończmy. Tu chociaż to pasuje w miarę, bo tutaj pasuje na ten wydział, po prostu tam trzeba wziąć. Dziwne to jest, bo tu na tych pasuje, na mocowaniach. Tu pasuje, czyli sam skos, czyli ja musiał wziąć jakoś to na tej górze tam wyrzucić go skos, żeby on się chyba wyprostował, albo w drugą stronę może nawet poszedł. A może to całą łapę, szkoda, że my nie mamy tych oryginalnych, co tutaj były. To bym wiedział choć do czego to tworzyć. A to sobie ten chłop mechanik sobie to robił. Silnik wyciągnięty. Skręcił jak pasowało. Z drugiej strony mu się nie dziwię, że on tego nie dopasował, ponieważ no, on nie ma karoserii. Na sam silnik na tym pewnie też tak samo zrobił, bo jak nie mam pojęcia jak to będzie, choć chłop niby robi cały czas tylko takie wynalazki, także on powinien to wiedzieć, ale jak nie miał z tym nigdy problemów, to po prostu mógł nie wiedzieć tego. Nie będziemy się nawzajem oskarżać, kto tu zrobił źle, kto tu zrobił dobrze, po prostu to trzeba dopracować.
Bo to auto musi jechać, to musi wszystko działać, a nie tak, że tylko żeby oddać na sztukę i żeby później się klient martwi, że coś mu nie grzeje, nie nadmucha. W każdym razie, no tu nawet już to wygląda inaczej, no przedtem nie robiłem chyba tego filmiku, jak to wyglądało, ale po prostu to były taki kawał blaszki dospawane, jakieś trzy i tak pod skosem to wszyscy z każdej strony dmuchało, to po prostu porażka, po prostu porażka, nie wiem, po prostu brak wyobraźni, po prostu żeby puścić, skasować pieniądze, podejrzewam, że nie małe, i wypuścić tak po prostu sobie tak na sztukę, no trochę słabo jest, no ale każdy ma inne priorytety. Dobra, działamy dalej, zaczynamy to obspawywać, dopasujemy tą puszkę, tu się zakłada, później się powoli układać te kable, instalację i na drugą stronę, i jak to zrobimy, to już tutaj kwestia już później takie już drobiazgi, już linki od gazu trzeba zmienić, bo nie pasuje. Tu jeszcze nie wiem nad tym, co tu powinno być, ale coś my tu wymyślimy, tak żeby to działało, żeby po prostu to działało. Myślę, że tam z tym co raczej co poradzimy. Jakiś pomysł ja już na to mam, także myślę, że damy radę. No okej, dobrze, to ja działam dalej, co my tu dzisiaj trochę pogarnamy to. Okej. Okej, tak. Tą już końcówkę mamy dorobione. Jest tu już obspawana. Obszlifowane delikatnie. Tu już od środka ją zamalowaliśmy termosprayem, takim specjalnym na tłumiki, na wyższą temperaturę. I tu zaraz też troszeczkę pryśniemy, bynajmniej przy tym złączu, tu gdzie jest spawany, bo tu już wiadomo, że tu się troszeczkę rozhartował metal. Nie wiem, czy to w ogóle jest ocynk, czy to jest po prostu tylko taka czysta rura. W każdym razie ją pryśniemy też, bynajmniej przy tym samym złączu, żeby ono po prostu było ładnie zabezpieczone dodatkowo, żeby po prostu nie po prostu, żeby nie rdzewiało, rdza nie wychodziła. Nie wiem, czy powiem to całe, ale to podejrzewam, że to będzie w ocynku, także tego całego nie będziemy robić, żeby po prostu, żeby ładnie wyglądało. Dobrze, to działam dalej. Ok, dobrze, już podmalowałem to trochę. Zawsze będzie po a później zewyższe, póki jak to wygląda w miarę tak powiedzmy uczciwie. Teraz będziemy to montować, ustawiać, górę ustawiać. No tu w środku wszędzie jest ten tu zabezpieczony też, żeby nie gniło, żeby się opiłki nie rzucały do tego, także myślę, że to dosyć fajnie ogarnięte. Też pospałem tutaj te dziury takie, co były na łączu, to jest od środka, jest to prawda, ale to było mniej więcej na ciasno, także jak na tej jednej dziurze się tutaj dociśnie, powinno być na sztywno. Dobrze, montujemy.
No i skręciłem. Elegancko. Aż mi się podoba. Teraz to jest sztywno. Nie ma żadnych jakichś tutaj dziur. To było, no, było katastrofa. Nie chcę źle już mówić, a była katastrofa. No teraz to wygląda naprawdę może nie perfekcyjnie, ale dosyć, dosyć okej, nie? Tu już się wszystko sztywno stoi. Teraz tą puszkę, co ona przedtem nie chciała w ogóle wejść, nie pasowała. Tu musiałem oczywiście ukrócić jakiś centymetr dobry. Teraz ta puszka lekko wchodzi, zobaczcie tu. Zakładam tak. Trochę z kosem. O, nawet jedną ręką się da założyć. Teraz tu jeszcze chodziło o to, żeby ona nie może być za mocno wciśnięta, bo inaczej będzie szorowała na tym na górze. Więc jak te linki się podłączą, ona musi chodzić i otwierać. Chyba jeszcze trochę za bardzo włożona. O. Tu zamyka, teraz tam na zewnątrz zamyka. Jak tam zamyka, to drugą są takie dwie membrany są. Jak z tamtej strony zamknie, to z tej strony ogrzewanie idzie na tą stronę. Tu można pokazać tym drugim, jak ta membrana wygląda. To jest jedna membrana, to jest druga membrana. I teraz jak tą membranę się zamyka. Momencik. Co się widać, to jest membrana. I teraz jak to się zamyka, widzicie, tam to się zamyka jedna, a druga się otwiera. I tak jest leci zimne powietrze. Dopływ. Ale jak to się zamknie, to idzie ciepłe powietrze. Dlatego pewnie teraz z tej strony jest ta membrana troszeczkę bardziej spieszona. No nic. Jedna strona zrobiona. Dokręcić to. Można jeszcze linki podłączyć. One zaczynają tu nawet już pasować na te wejście. To są takie jeszcze zapinki. I się wciska, dociąga. No kurczę. Nawet wszystko zaczyna pasować. Także no fajnie. Jedna strona ogarnięta, tu też jest i na boku jest luz. O, można tak w ten sposób zrobić. Teraz tu na boku karoserii jest ładny luz, tak jak powinno być, bo tam było przedtem na styk po prostu. Jak to wchodziło do środka, to po prostu o karoserię. Tak jak z drugiej strony nie ma możliwości, żeby tego nawet wcisnąć, bo on na zrusznik nachodzi na to wszystko. Ono musi swobodnie iść. Także podejrzewam, że tutaj też będzie to skrócić tą rurę, ustawić skręt.
No, jo, fajna. No, to jest to. To jest to, co miało być od razu zrobione. Tu na wszędzie dociśnięta. Tam na spoki wchodzi ładnie do środka. Widać tam w tej puszce nawet nie ma szpary już, to wchodzi do samego środka. No, to ładnie. Tu powinny być jakieś filterki najpierw założone, nie wiem, czy to coś będzie, czy nie. Bo to łapie to zimne powietrze węższego. Żeby nadmuch szedł, jak on chłodzi z tego z tłumika, że to od razu wyrzuca na dwór. A pewnie nie, no bo to chodzi o temperaturę, także to tak musi być po prostu, nie? Podejrzewam, bo to tylko wydmuchuje z tej strony. No dobrze, skręcamy to i mamy prawą zrobione, lewą stronę zrobione. A naprawdę nie miałem tego podejścia, nie miałem tego nerwu, żeby to zrobić, bo po prostu to było takie bezmyślnie zrobione. No ale jest ładnie, jest ok. Pasuje jedno, jest to, no wygląda, że tak powiem, zadowalająco. Nie jest skaleczone to kolanko aż tak, po prostu jest tak, jakoś to wygląda. No i tak jest pod spodem, tego nikt tam nie zaglądał, ale niech lepiej jest. Lepiej niech jest dobrze, niż ma być byle jak. Dobra, działamy dalej. No i super. Normalnie udało się. Złożone, wszystko weszło tak elegancko, lekko. Bez najmniejszego problemu. Tu już to wszystko działa ładnie, lekko. Wygląda to naprawdę, naprawdę wygląda dosyć ładnie. Zapinki dałem według starych śladów tam, także to muszą być tak, bo widać, że są tam jedna była inna i tak to jest tam. Także no jestem kurka zadowolony z roboty, no jestem zadowolony. Oby mi ta druga strona wyszła tak samo jak ta tu. Co prawda nie jestem perfekcjonistą, ale staram się robić jak najlepiej. Także pewnie są tacy, którzy by zrobili lepiej, to wcale się nie będę kłócił, ale jak potrafię, tak zrobię, nie? Po prostu myślę, że to jak już to mi się podoba w miarę, to już nie ma tam tragedii jakiejś. No ładnie. Już to tak naprawdę wygląda jak powinno. Jestem ciekawy, czy miał tyle szczęścia z tym drugim tu kombinacją, bo to na to na razie jeszcze nie mam pomysłu do końca. Mniej więcej wiem czego chcę, ale zrobić, a chcieć, a zrobić to jeszcze kawałek drogi. No ale jak to pójdzie tak jak to tu poszło, to naprawdę będzie żyć. Będzie dobrze. Nie ma się czego wstydzić tak naprawdę. No dobra, jedziemy dalej.
Ok, dobrze, to zmontowałem, teraz tak. Obciąłem tą rurę bynajmniej 2 cm, bo ona była za wysoko. Teraz tutaj mniej więcej ona była. Obcięliśmy mocowanie. Więc jakieś przede wszystkim śruby inne. Mocowanie zamontować, skręcić i wtedy dopasować tą rurę do tego mocowania. Wtedy tak, górną jeszcze część odcięliśmy 2 cm, ponieważ ona za głęboko wchodziła i blokowała te klapki do zamknięcia. Teraz będzie trzeba wziąć, ustawić tą rurę, tu zamontować, ustawić tą boczną klapkę i wtedy jak będziemy mieli to mniej więcej ustawione, dopiero można to heftać, spawać i myślę, że to jakoś sobie poradzimy z tym. Dobra, jedziemy dalej. Ok, skoczyliśmy to prawie, nie wiem, 3 cm, pewnie tak. Aha, tu jeszcze trzeba trochę prysnąć, bo tu widzę, trochę jeszcze jest przepalone. Łapa cała była przestawiona dosyć sporo. Tu praktycznie trochę tu, aha, tu też musimy trochę wziąć, psiknąć, żeby to środek zabezpieczyć. No i myślę, że teraz to już powinno powoli pasować. Tu śruby damy inne, bo poprzednio to była jedna taka, jedna taka, także ta nie może być tutaj śruba. No dobra, działamy dalej. Popsikać jeszcze środek zabezpieczyć. Ok. Pryśnięte, od razu inaczej. Lepiej to zabezpieczyć. Nie wiadomo jak to będzie, czy będzie korodowało, czy nie, to lepiej to tak samo już zabezpieczyliśmy. No dobrze, teraz trzeba to zaraz zakładać, ustawić i miejmy nadzieję, że to będzie ok. Ok, założyliśmy to. Teraz tak, górna puszka, która zawsze jest, tu było, może nie zawsze tu problem był. O, tu widzę co, tu trzeba dokręcić troszeczkę mocniej. A teraz ta puszka wychodzi całkiem swobodnie i wchodzi. O, jest ok. Te śkurka, te całe rury to są tak, oni są idealne, że to normalnie Schmelzwagen, co tu wiele gadać. Pasuje jak świni siodło. No ale nic. Nie ma co narzekać, trzeba zrobić tak, żeby było dobrze i będzie dobrze. Jak to wszystko się poskręca razem, to będzie już tam sztywno stało. Szału nie ma, ale co zrobić? Działamy dalej.
Okej, dobrze. To było dobrze. Tu mam praktycznie założone. Teraz tak, brakuje nam ten jeden środek. Może to ja nie gdzieś to znajdziesz u siebie, bo ja tutaj nie widzę, że tu gdzieś to było. Bo tu na jednej puszce było założone, a na drugiej puszce nie ma, ani na tym, ani na rurze. Czyli ta jedna objemka jest potrzebna. Zobaczymy, jeszcze tu przeszukamy, to może tu gdzieś jeszcze znajdę to ewentualnie. I jest to najgorsze, co mnie najbardziej przerażało, zrobione. No wygląda to całkiem nawet przyzwoicie. Nie ma się czego wstydzić. Stoi to tu ładnie wszystko tak jak Bozie przykazała. Także no chyba można sobie być z siebie zadowolony. Fajnie, teraz to już tak leży. Nie wiem, jak to jest dokładnie oryginał, ale podejrzewam, że coś podobnego. Bo ani teraz do rozrusznika się to nigdzie nie ten, to nie czepia. Jest luz wszędzie. Wokół karoserii jest luz. Tu to wchodzi, otwiera, zamyka, nie haczy. Z tyłu też jest minimalny luz, mimo to, że to jest podróba inaczej trochę to jest, ale stoi. Czyli no to najgorsze, to najbardziej co mnie przerażało, czyli tu już tą jedną rurkę i można już powoli elektrykiem pchnąć, także myślę, że się wyrobię do tego terminu mojego kolejnego. I to było na tyle na dzisiaj. Czyli możemy kończyć. To i tak chyba już jest po 10, także zaś będzie żona wkurzona na mnie. A to jest to z Bogiem na razie. No jeszcze jedno okno wstawione, żeby nie było, że nie jest dzisiaj ogarnięte z tym. Także najpierw okno, żeby już mnie to nie męczyło też, że to leży bokiem. Tu wszelkie ogarnęliśmy też, bo ona nie była taka za ciekawa. Ale trzyma, jest ok. Nie powinno wylecieć. Drzwi się zamykają. A to specjalnie trzeba trzaskać nimi. Myślę, że tak idzie dosyć. Fajnie się zamykają. To, biorąc pod uwagę, że już są wszystkie pozamykane, że nie ma otwartej przestrzeni, nie? Żeby już powietrze nie dmucha nic. No nawet fajnie. Nie wiem, czy to można, ale chyba już nimi nie ma co specjalnie regulować. O, myślę, że jest dopuszczalnie. Otwiera się, lekko otwierają. Nie ma tragedii. A są jeszcze nowe uszczelki, one się też jeszcze dopasują, bo oni praktycznie były cały czas otwarte te drzwi, że były. Także ten, no i to będziemy jeszcze ten zamek skręcimy, wszystkie są komplety, także to już będziemy też mieć z głowy. No dobra, działamy dalej.